Co ludzie tradują za złotego huge cupcake'a? Sprawdźmy. Zostaw lajka. Film znajdziecie u Worm Roblox. Zostawcie lajka i źródło tego odcinka w komentarzach zasubskrybujcie. I zaczynamy. Słuchajcie, pierwsza oferta, jak widzicie. Szczerze, czy to się opłaca? Ja w ogóle tego huge golden cupcake'a nigdy na oczy nie widziałem. Nie wiedziałem, że jest możliwość. To jeżeli jest możliwość zdobycia złotego, to pewnie jest też rainbow. Jeżeli nie, to poprawcie mnie, jeżeli się mylę w komentarzu. Zobaczmy, no 700 tysięcy gemów i ten huge wyvern. O kurka wodna, to jest mega. Słuchajcie, to jest mega trade. O mój Boże, to się opłaca. Trzy huge za jednego tego. Okej. Okej, to już myślałem, że 10 bilionów do tego. Kurka, ej, te trade'y są naprawdę spoko. Czemu ktoś daje coś takiego? Nie rozumiem, nie rozumiem. Ile to jest wart? Słuchajcie, te pety były najczęściej kopiowanymi petami w ogóle w tej grze. <laughs> Te Huge Festival Catsy, tak się to nazywa? Czy jak one się nazywają? One były najczęściej kupowane, więc najgorzej się za nie wymieniać i jest ryzyko. Subscribe to ban, ok. Subskrybujcie, żeby zbanować wszystkich skamerów. Dobra, sprawdźmy dalej. Mamy Foxiego, który daje tak. Nie, to się raczej wątpię, że się opłacało. Huge Lucky Cat i ten. Okej, ja bym się wymienił chyba. Za to raczej nie. Szczerze, meh, okej. Thank you so much, Albert Roofs, for letting me borrow your amazing pets. Okej, dziękujemy bardzo serdecznie, bez tego by nie było tego filmu. Dajcie znać koniecznie mi w komentarzach, który waszym zdaniem trade jest najbardziej opłacalny. Ja już swój mam, jak wiecie. Tyle z mojej strony i do zobaczenia. Miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się.